Witam serdecznie. Dzisiaj taki mm, klasyczny w sumie układ. SONOFF Basic w wersji drugiej, żarówka podpięta do sterowania i y, mam jeszcze temperaturę, trzy czujniki temperatury D S osiemnaście B dwadzieścia i tu y, jest to wszystko na wyświetlaczu. Może ja tu pokażę Wam w aplikacji, pokażę Wam, jak jest sterowanie tą, grzał-, tą yy, grzałką. Dlatego mówię, że grzałką, bo yy, miałem zapytanie od widza yy, z Irlandii, czy mógłbym zrobić taki sterownik właśnie do grzania wody. To jest zdalnie włącz, wyłącz i dodatkowo yy, z czujnikiem temperatury. Tutaj są trzy czujniki temperatury. Yy, Je ustawiłem, dlatego są trzy, bo ten sterownik jest przeznaczony dla kolegi Józka z kanału A Biogaz. On to będzie wykorzystywał do bioreaktorów. Ja tu w warsztacie niestety nie mam takiej wysokiej temperatury, ale ta temperatura będzie teraz spadać, bo była blisko grzejnika, więc tutaj będzie jakieś siedemnaście, szesnaście stopni nawet. I może puszczę teraz film, który właśnie widz z Irlandii mi przesłał, to będziecie wie-, widzieć, o co, o co chodzi.
Dzień dobry, tak wygląda zbiornik na wodę, jest dosyć mały. Podłączenie kablem. Tu jest wyłącznik. Tu się włącza, lampka się zaświeca. I tu jest przełącznik na wolne grzanie, sink. I bat to jest szybkie grzanie. I to wszystko.
Także ja proponuję zrobić takie dwa, dwa, sterowa-, dwa sterowania. Jedno sterowanie do grzania szybkiego, drugie sterowanie do grzania yy, wolnego i no dwa po prostu takie Sonoffy. Zamiast yy, Żarówki to wiadomo, podpinamy grzałkę. Tutaj jest zasilanie, tu jest wyjście, a tu mam podpięty czujnik temperatury D S osiemnaście B dwadzieścia. Dodatkowo z aplikacji, no wiadomo, można, można sobie sterować, sterować w dowolnym miejscu, ale dodatkowo można też za pomocą tego przycisku i to ma jeszcze dodatkową, dodatkową funkcję, ten przycisk. Nawet ona jest ważniejsza od sterowania ręcznego, bo tutaj konfigurujemy ustawienie naszej sieci Wi-Fi. Trzymanie pięć sekund tego przycisku, wchodzimy do ponownej konfiguracji i tu właśnie ustawiam, ustawiamy wszystkie ustawienia dotyczące sieci, hasła czy ustawień supli, czyli tam serwera i to, co, to, co supla po prostu, to, co jest <clears throat> w cloudzie. Co jeszcze? Może ja pokażę Wam, jak ta temperatura spada i te czujniki temperatury. Teraz zobaczcie, ja podgrzałem te D S-y, tu są trzy D S-y, te czujniki temperatury. I no widzicie, jest wyższa temperatura, dwadzieścia stopni na jednym, bo one były w różnej odległości. Oczywiście tą temperaturę też można zrobić korektę w cloudzie. Tak jak mówiłem, tu w warsztacie mam niższą temperaturę. Można jeszcze zrobić taką rzecz, że ustawić sobie tutaj jest wykres. Może ja to nie, nie dokładnie pokazuję, ale można sobie ustawić wykres i na tym wykresie, w której minucie czy w której godzinie, jaka była temperatura. Tak to wygląda. To oczywiście na tutaj jest inna, na każdym D S-ie osobno. Znaczy w przypadku grzania wody, no to w zasadzie yy, Tam jest swój termostat, tam każdy, każdy boiler ma swój termostat, ale można by było takiego jednego D S-a zamontować lub nawet dwa. Jeden D S w pomieszczeniu, jaka jest temperatura, a drugi D S, jaka jest temperatura na wodzie. Także tu są wszystkie chwyty dozwolone. Można więcej tych D S-ów zas-, zastosować, ale tu kolega Józek jeden taki układ chciał z trzema D S-ami, więc taki ma zrobiony. A co do, co do grzania wody, no to dwa takie układy, bo jedno sterowanie jest do grzałki o mniejszej mocy, drugie sterowanie do grzałki o większej mocy. Jeden czujnik temperatury może być na wodę, drugi czujnik temperatury w pomieszczeniu, jaka jest, jaka jest temperatura w pomieszczeniu. Też można mieć taką informację właśnie na, na aplikacji. dziesięć, dziesięć amper, tak jest maksymalne obciążenie tutaj. Ja próbowałem y, obciążyć y, dwa tysiące watów i to spokojnie tutaj wytrzymywało. No jeśli tam jest grzałka większa w takim, w takim bojlerze, no to wiadomo, można tutaj dołożyć stycznik, dodatkowy przekaźnik. To już wtedy w zależności od, od mocy tego y, przekaźnika możemy podpinać naprawdę duże urządzenia. No i chyba to wszystko. Taka krótka pre-, pre-, prezentacja. Układ jest yy, ba-, bardzo, bardzo stabilnie pracuje. Wiadomo, tu ma takie yy, dodatkowe osłony, yy, by to przykręcić. No myślę, że do wykorzystania w puszce właśnie przy takim sterowaniu do grzania ciepłej wody. No chyba to wszystko. Pozdrawiam, do następnego razu. Wszy-, wszystkiego dobrego.